Dzień dobry, oglądają Państwo program Lato w regionach, a my witamy z, no myślę, że można powiedzieć, jednego z najpiękniejszych miejsc w naszym regionie, czyli z Bieszczadzkiego Parku Narodowego,
Dokładnie znajdujemy się w miejscowości Wołosate. Właściwie o tym miejscu słyszał chyba każdy, kto choć raz w życiu odwiedził Bieszczady, bo to właśnie tutaj mają swój początek lub koniec dwie niezwykle popularne trasy, a właściwie szlaki na Tarnicę oraz na Halicz. Można także dodać, że właśnie Wołosate to najdalej wysunięta na południe miejscowość, oczywiście zamieszkana miejscowość w Polsce. Od 1991 roku właścicielem czy gospodarzem tych terenów jest Bieszczadzki Park Narodowy.
który z kolei powstał w 1973 roku i od tego czasu jego obszar zmieniał się czterokrotnie, ostatni raz w 1999 roku i od tego czasu Bieszczadzki Park Narodowy ma ponad 29 tysięcy hektarów.
Monika wspominała o tym, że to jest program Lato w regionach, chociaż my dzisiaj tutaj na miejscu zastaliśmy bardziej jesień.
Jesień, zdecydowanie.
Ale niektórzy mówią, że jesień to jest najpiękniejsza pora roku, jeśli chodzi o Bieszczady. Zresztą tutaj jest chyba pięknie o każdej porze roku.
Jest o każdej porze roku pięknie i świadczy o tym chociażby to, że cały czas tutaj ścieżki przemierzają turyści odważni, którzy idą właśnie na Tarnicę, której niestety no, trochę za nami nie widać, ale za to widać inne piękne widoki.
I właśnie o tych widokach, o przyrodzie będziemy dzisiaj rozmawiać. Z nami pierwszy gość, dr Tomasz Winnicki, zastępca dyrektora Bieszczadzkiego Parku Narodowego. Witamy bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No i pierwsze pytanie, czy w taki dzień deszczowy w Bieszczadach też można cudownie spędzać czas tutaj w Bieszczadzkim Parku Narodowym?
Ja myślę, że ze względu na taką bieszczadzką deszczową pogodę w przeszłości turyści śpiewali bardzo ładne piosenki o jesiennym czy letnim deszczu w Bieszczadach. Natomiast, proszę Państwa, faktycznie jesteśmy w parku, który jest wyjątkowy. W chwili, gdy trwały prace, żeby Park Bieszczadzki powołać, w latach 60. nasz wielki przyrodnik, walczący zawsze o to, co w przyrodzie najcenniejsze, Władysław Szafer, mówił w ten sposób. Musimy utworzyć ten trzeci najważniejszy park narodowy w Polsce, który wraz z Białowieżą, Tatrami będzie dopełniał ten układ ochronny, niezwykle cenny, niezwykle ważny.
A my właśnie teraz pokazujemy Państwu obrazki z Bieszczadzkiego Parku Narodowego, słoneczne, ponieważ na szczęście nasze kamery bywają tutaj o każdej porze roku, także dzisiaj będziemy pokazywać także słoneczne Bieszczady.
Słoneczne, zdecydowanie lepsza jest pogoda, ta, którą Państwo oglądają. Dokładnie. Bieszczady są też pasmem Karpat Wschodnich, ale czy to jest takie typowe pasmo, czy jednak te Bieszczady się w jakiś sposób wyróżniają?
Bieszczady zasługują na miano takiego zaszczytnego określenia. Mówimy często o nich dziedzictwo przyrodnicze, czyli jeśli mówimy dziedzictwo przyrodnicze, to myślimy o pewnej wartości, która nie powinna przemijać i myślimy również o dorobku ludzi, którzy pracowali na rzecz ochrony przed nami, tych, którzy pracują obecnie, i myślimy również o pewnym obowiązku na przyszłość. Czyli to jest właśnie ten region, o którym musimy myśleć w takich kategoriach. Tą wspaniałą przyrodę Bieszczadzkiego Parku musimy przekazać następnym pokoleniom.
I musimy ją chronić przede wszystkim.
Jest to miejsce naprawdę wyjątkowe. Są to peryferia tak na zachód sięgające Karpat Wschodnich, ale żeby te Karpaty Wschodnie w tym małym wymiarze w obecnych granicach Polski rozpoznać, to wcześniej wielu naszych poprzedników musiało badać jeszcze w dawnych granicach Polski Karpaty Wschodnie w regionie Czarnohory, Gór Czywczyńskich. Wspaniali ludzie z wielkim dorobkiem i potem przeglądając te pożółkłe strony dawnych prac, już po wojnie nasze pokolenie mogło bardzo szybko ocenić, jak wielką wartością jest ten skraweczek Karpat Wschodnich wysunięty najbardziej na zachód, czyli Bieszczady Zachodnie. Także było dla znawców przyrody oczywistym, że ten region trzeba chronić w sposób szczególny, że tu musi powstać jak najszybciej park narodowy, ale to nie była łatwa droga. Pierwsze prace zaczęły się i projekty parku w latach 50. 20 lat trzeba było czekać, żeby w 1973 roku powstał malutki park, który nikogo nie zadowalał, nie rozwiązywał tych ważnych spraw w zakresie ochrony przyrody. Kolejne 18 lat, czyli już początek lat 90. dopiero doprowadziły nas do tego, żeby ten właściwy, zasadniczy teren objęty został granicami parku. Potem jeszcze faktycznie były drobne korekty, ale już nieznacznie powiększające tę powierzchnię parku.
A my bardzo się cieszymy, że dzisiaj możemy tutaj spędzać czas w Bieszczadzkim Parku Narodowym. Dzisiaj z całą pewnością, drodzy Państwo, będziemy jeszcze rozmawiać o historii tego miejsca, ale także o walorach przyrodniczych, turystycznych. Teraz kilka obrazków, tak, żeby pożegnać ten smutny obrazek, który widzą Państwo za nami.
Tak.
Mam na myśli oczywiście deszcz i jesienny nastrój.
Nie nas. My jesteśmy bardzo szczęśliwi.
My jesteśmy bardzo szczęśliwi, wracamy już za chwilę, a teraz kilka obrazków z pięknych naszych Bieszczadów.
A z nami w studiu kolejni goście, pan profesor Bogdan Zemanek, przewodniczący Rady Naukowej Bieszczadzkiego Parku Narodowego. Witamy bardzo serdecznie. Oraz pan Leopold Bekier, czyli dyrektor Bieszczadzkiego Parku Narodowego. Witamy panów.
Witam.
Dzień dobry. No i wróćmy na chwilę jeszcze do tematu właśnie tego pasma Karpat Wschodnich, o którym przed chwilą mieliśmy okazję porozmawiać.
Na czym polega ta wschodniokarpackość właśnie?
Karpaty Wschodnie zaczynają się właściwie na Przełęczy Łupkowskiej, ale Bieszczady, ta część Bieszczadów objęta Parkiem Narodowym to jest najwyższa, no i najciekawsza, więc nie było wątpliwości, że to trzeba właśnie objąć terenem parku. No tutaj występują te najbardziej charakterystyczne właśnie dla Karpat Wschodnich gatunki zwierząt, roślin, a także całych zbiorowisk. Wobec czego jak były projekty Parku Narodowego, no to właśnie to podkreślano, że jest to ten początek Karpat Wschodnich. Karpaty Wschodnie tu się zaczynają, a dopiero się kończą gdzieś w Rumunii, daleko, daleko, przechodząc Karpaty Południowe. Także tutaj mamy początek z pewnymi elementami. Jest ich kilkadziesiąt, można wymienić gatunków roślin i zwierząt, a jeszcze one w połączeniu z innymi gatunkami karpackimi tworzą na przykład piękne lasy bukowe, właśnie te takie charakterystyczne już dla Karpat Wschodnich. Jest jeszcze jedna rzecz, którą warto tu podkreślić, mianowicie nie ma tutaj piętra charakterystycznego dla pozostałych części Karpat w Polsce, mianowicie piętra lasów świerkowych, bo to jest, jak się sądzi, wpływ niziny węgierskiej, więc jeszcze jedna taki element, który podkreśla tą szczególną wagę tego parku.
No i do tego najwięcej obszarów chronionych. Panie dyrektorze, co wolno turyście, a czego turyście nie wolno i o czym powinniśmy pamiętać, będąc tutaj w
Tak jest.
W jaki sposób chronić taką piękną przyrodę, żeby ona z nami została
tym miejscu?
O unikatowości naszego parku świadczy duża część terenów objętych ochroną ścisłą przede wszystkim.
najdłużej?
W tej chwili jest to temat szczególnie ważny, ponieważ ochrona ścisła jest jakby trochę spychana na margines, co nie jest jakby decyzją słuszną. My jesteśmy unikatowi w skali Europy dzięki właśnie rozległym kompleksom leśnym, które można objąć taką ochroną, czyli ochroną naturalnych procesów zachodzących w tych ekosystemach. Prowadzimy też liczne badania tych procesów. Jako jedyni w Europie mamy sieć stałych powierzchni próbnych na tak wielką skalę. Mamy tych powierzchni próbnych kołowych założonych ponad 1300. Na powierzchniach tych bada się zarówno drzewostan, liczy się wszystkie drzewa, podrost, różne inne rzeczy, glebę, roślinność runa. Badania te są prowadzone co kilka lat, powtarzane. Dzięki temu można porównywać, jak te ekosystemy się zachowują w czasie.
I tutaj stawiamy na razie kropkę.
Kropkę, tak. Dziękujemy panom za wizytę.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
No i
A my czekamy na słońce i czekamy także na Państwa. Spotykamy się o godzinie 12:20 właśnie tutaj w Bieszczadzkim Parku Narodowym. Słońce na pewno wyjrzy.
my liczymy na to. Do zobaczenia.
Liczymy na to. Do zobaczenia.